Wyglądaj świetnie, czuj się pewnie. Na program zaprasza Under Twenty. Under twenty kropka p l. Facebook kropka com slash Viva Polska.
W In-N-Outie ostatnio jeździmy metamorfobusem i odwiedzamy dziewczyny, które biorą udział w konkursie Top Face Under Twenty. W środku, w metamorfobusie oczywiście wielka przemiana jest grana. Nasi specjaliści są zawsze w gotowości. Kaśka dobierze ekstra ciuchy, Jarek zrobi przepiękną fryzurę, a Kaja zafunduje wystrzałowy make-up. Dzisiaj naszą bohaterką jest Gośka, ma piętnaście lat i mieszka w miejscowości Jedlnia Letnisko. To oznacza, że mamy do pokonania sto dwadzieścia kilometrów, zatem ruszamy w drogę, a Wy, proszę bardzo, poznajcie Gośkę już teraz.
Cześć, nazywam się Gosia, mam piętnaście lat i uczęszczam do ostatniej klasy gimnazjum w Zespole Szkół Ogólnokształcących w Jedlni Letnisku, gdzie mieszkam. W wolnych chwilach lubię spotykać się z przyjaciółmi i jeździć na rolkach. Zgłosiłam się do programu, ponieważ jestem nieśmiałą osobą i chciałabym nabrać pewności siebie.
Proszę bardzo, jesteśmy na miejscu, tam jest dom Gośki, idziemy do środka. Podoba mi się, prawdziwy dom otwarty. Gośka! Jest! <laughs> Cześć!
Cześć.
<laughs> Jak tam? Gotowa?
Tak.
Na zmiany, zmiany?
Tak.
Tak? Mogę cię już porwać? Tak od razu?
Oczywiście, możemy iść.
Idziemy? Dobra, to chodź. Powiedz, Gośka, dlaczego zgłosiłaś się do konkursu?
Nie było to jakoś bardzo planowane, ale pomyślałam, że może być to ciekawa przygoda, coś nowego.
Moja droga, zobacz, to jest nasz metamorfobus. Zaparkowaliśmy dosłownie pod twoim domem i nasza wspaniała ekipa już czeka. Tadam!
Cześć.
Cześć! Poznajcie Gośkę, to jest Jarek, zajmie się twoimi włosami.
Cześć, Jarek.
Kaja zrobi super make-up,
Cześć.
Cześć.
a z Kaśką będziesz wybierać ciuchy. No i co? Chyba działamy od razu, nie?
Tak, nie ma co tracić czasu.
To proszę bardzo.
Chodź, zapraszam cię. Tu mamy wszystkie rzeczy. Przygotowałam ci zestaw. Zobacz sobie, spodenki, koszulkę taką, śmieszna, kolorowa, uważaj.
Bardzo.
I do tego masz fajną kamizelkę, bądź jeszcze mam kurteczkę, ale na razie proponuję, żebyś to przymierzyła i zobaczymy, jak to wygląda, ewentualnie później będziemy zamieniać.
Kamis.
Masz jeszcze biżuterię i buciki, tam jest nasza o, przymierzalnia, proszę.
Oj. Dziękuję.
Zabierz. Zapraszam, widzimy się za chwilę.
Wow, jak kolorowo, super!
Świetne ciuchy, naprawdę.
Świetnie, co? Fajnie, podoba Ci się?
Bardzo.
Wszystko pasuje?
Tylko może jakieś długie spodnie, no nie wiem sama. Takie <laughs> krótkie.
Dziewczyno, z takimi nogami ty chcesz długie spodnie? Dobra, nie będę się z tobą sprzeczać, nie dostaniesz długich spodni, ale za to dostaniesz długą suknię. Co ty na to?
Wow, bardzo.
Fajnie, to tylko to przymierz, damy ci jeszcze do tego fajną torebeczkę i biegnij do przymierzalni, zobaczymy, zaraz coś pomiksujemy, dobra?
Dzięki.
Wow, no wyglądasz rewelacyjnie. Podoba ci się ten zestaw?
Podoba mi się bardzo ładnie, tak.
Wiesz co, jeszcze dam ci kurteczkę fajną, żeby troszeczkę to bardziej było takie sportowe. W tamtym zestawie było fajne, że były krótkie spodenki, jest wygodne do biegania, no ale ta sukienka to dziewczyna na podbój świata. I który ci się bardziej podoba? Na który się decydujesz?
Nie mogę się zdecydować, właśnie nie wiem sama.
Hmm? <laughs> No w tym wyglądasz rewelacyjnie, ale twoja decyzja.
Obydwa są właśnie ładne i nie mogę się zdecydować.
Cześć dziewczyny.
Cześć!
Jak tam? Jest jakiś problem delikatny?
No mamy problem, tak. Zdecydowanie. Nie możemy się zdecydować na zestaw żaden.
Ja proponuję nie spieszyć się, przemyśleć sobie to wszystko na spokojnie, dobra?
Ja się zgadzam.
Dobrze.
Dobra, to dzięki Kaśka, że nam pomogłaś, a tymczasem czeka Jarek.
Super.
Idziemy?
Idziemy.
Do zobaczenia, pa!
Pa.
Cześć, hej.
Cześć.
Cześć Jareczku.
Cześć.
Siadamy?
Siadamy.
I?
Chodź, zapraszam.
Przyprowadziłam Ci Małgosię, która ma piękne, długie włosy, ale znając Ciebie, na pewno coś zmienisz.
Tak. Tak, ja już <laughs> sobie zaobserwowałem wcześniej Małgosię i najpierw sobie rozpuścimy i zobaczymy włosy.
<laughs>
No tak, bardzo ładne, gęste włosy. Tylko to, co mi się, nie że mi się nie podoba, tylko powiem Ci, co bym mógł u Ciebie zmienić i co by było na pewno fajne. To jakbyśmy dołożyli sobie tutaj troszeczkę takich rozświetleń i refleksów, takie przejaśnienia jako słońce, tak jakbyś z Egiptu wróciła po prostu. To będzie, <laughs> możesz tak mówić, to będzie wyglądało bardzo naturalnie, jak będą Ci rosły włosy, nie będziesz tego odrostu, odcięcia, nie będziesz musiała ich farbować, tylko od czasu do czasu sobie odświeżyć. I co bym chciał? Chciałbym Ci trochę je wycieniować ładnie, tak żeby one były lekkie, fajne, no i taką delikatną grzywkę z przodu zrobić, ale taką wydłużoną. Wszystko naprawimy, będzie pięknie.
Gośka, co Ty na to? Może być taki plan?
Tak, bardzo się
Musi.
Nie boisz się?
cieszę.
Jest okej?
Nie, właśnie.
<laughs> No dobrze, to działajcie w takim razie.
Nie bój się, nie bój się. Dobra, okej, to działamy. Słuchaj, ja ci krzywdy nie zrobię. Zbieramy sobie bardzo cieniutkie pasemeczka. Potem te cienkie pasemeczka sobie jeszcze tapirujemy, że w ręce zostaje nam taka mgiełka. I taką mgiełkę rozjaśniamy.
We in the V I P. Come and party with me. We in the V I P. And all the drinks are for free.
No cześć, jak tam?
Cześć! No już skończyliśmy i właśnie teraz doszliśmy do tego ostatniego etapu, czyli rozpuszczenie włosów. Proszę bardzo. Już możesz sobie teraz zobaczyć, pooglądać z każdej strony. Czekaj, żebyś widziała swoją nową grzywkę.
I jak Ci się podoba Twoja nowa grzywka i Twoja nowa fryzura?
Bardzo, no <laughs> niesamowite.
Mi się bardzo podobają te pasemka, bo są takie, no, no właśnie, delikatne refleksy, wakacyjne, delikatne refleksy.
To są refleks, delikatne refleksy. Takie wakacyjne. Bo będziesz mówiła, że byłeś w Egipcie.
<laughs> Proszę bardzo, u nas wszystko jest możliwe, wakacje w Egipcie zaliczone, dzięki Jarku.
Dzięki bardzo.
A za chwilę kolejny etap, czyli make-up.
No witam, witam.
Cześć Kaju, siadaj Gośka. Jaka jest koncepcja na make-up, już wiesz?
Już wiem, ale może tak, pozwólcie się troszkę zaskoczyć.
Ale nie powiem. <laughs> Dobra, dobra, to ja Was zostawiam dziewczyny i wracam, jak wszystko będzie gotowe.
Dobrze, zapraszamy.
Dobra?
Dobrze, Gosiu, to zaraz sobie zaczniemy Cię upiększać. Jesteś bardzo młodziutką osobą, powiedz mi, czy w ogóle się malujesz?
Używam tuszu do rzęs, ale tylko tyle.
Masz typową nastolatkową cerę trądzikową, dlatego polecam Ci jak najbardziej nową serię Under Twenty Intense Anti-Acne, gdzie znajdziesz wszystkie niezbędne produkty do pielęgnacji tej cery. A my zaczniemy sobie make-up od właśnie oczyszczenia cery aktywnym tonikiem.
I jak dziewczyny, jak?
No idealnie, idealnie tutaj się, wiesz, pojawiłaś, tak.
Pojawiłam, <laughs> że to już koniec.
I już koniec. Ostatnie szlify.
No jak ty wyglądasz, Gośka? Pięknie! Kości policzkowe podkreślone, usta są, oczy delikatnie, tutaj takie kolorki. Czy ja dobrze widzę, że ten tusz na dole jest w innym kolorze, tak?
Tak, dokładnie. Chciałam podkreślić kolor oczu Gosi. Jest w takim intensywnym niebieskim kolorze. Niewiele trzeba. Rozświetlić cerę, podkreślić kości policzkowe, czyli naturalny róż, ustka wydobyć, bo są przepiękne.
Mhm. No.
Oko rozświetlić, delikatnie zaznaczyć łuk klasyczny. Koniec.
I jest pięknie. Mi się na maksa podoba ten myk z tym tuszem.
Jest przepięknie.
Muszę też o tym pomyśleć. Gośko, jak się czujesz?
Zupełnie inaczej, naprawdę. Cudownie.
<laughs> Chyba jeszcze nie możesz do końca w to uwierzyć, co?
Tak.
<laughs> No dobrze, za chwilę wielki finał, finał naszej metamorfozy. Proszę bardzo, Gosia jest już gotowa, żeby zaprezentować się w nowej stylizacji, fryzurze i make-upie. Gośka, chodź do nas. Ale wyglądasz normalnie mistrzowsko, taka laska z ciebie. Jak ci się podoba?
Bardzo. W szoku jestem, ale pozytywnie.
Cieszę się, że postawiłaś na spodnie, bo masz takie nogi, że naprawdę pokazywać je trzeba. Co cię zaskoczyło najbardziej?
Włosy, fryzura i makijaż. Wszystko jednak.
<laughs> Ale uśmiech jest na twarzy, czyli jest dobrze.
Zupełnie inna dziewczyna.
<laughs> To świetnie, ta stylizacja jest oczywiście dla Ciebie, tak samo jak kosmetyki od Under Twenty, proszę bardzo.
Bardzo mi się podoba. Dziękuję bardzo.
Czyli co, fajnie z nami się bawiłaś? Miły to był dzień, warto było?
Bardzo. Bardzo warto było, na pewno. Polecam wszystkim.
W takim razie dziewczyny, jeżeli chcecie przejść podobną metamorfozę i zostać twarzą Under Twenty, zgłaszajcie się. Szczegóły na stronie w w w kropka under twenty kropka p l oraz na fanpage'u marki na fejsie. Dzięki kochana, że byłaś z nami.
Dziękuję.
Uwaga, to jeszcze nie wszystko. Czas na eksperta Under Twenty, który udzieli Wam kilku cennych wskazówek, jak zadbać o skórę twarzy.
Trądzik pospolity, nazywany także zwyczajnym lub młodzieńczym, jest przewlekłą chorobą zapalną gruczołów łojowych i ujść mieszków włosowych. Jeżeli chodzi o nastolatków, to dotyczy aż siedemdziesięciu dziewięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Jeżeli zmiany są słabo nasilone, to wystarczy codzienna pielęgnacja preparatami przeciwtrądzikowymi. Natomiast jeżeli mamy stałe zmiany o dużym nasileniu, to konieczna jest kuracja specjalistyczna oraz wizyta u dermatologa.